Boję się już, naprawdę.
Nie jest źle, jest
Czekam na werbel, wiesz co zgrane. Ej, ej, a teraz sprawdź ty. Odwracam kartkę, o kurde, ziom, to ta chwila. Przez chwilę myślałem, że to jest ziom Godzilla. Ty weź to przyczaj, weź to testuj, jestem poza. Jakby się nie wiedzieli, to to jest dinozaur. Ej, dobra, sprawdź, to jest dobrą sprawą. W ten sposób to jest dinozaur, a obok leży jajo, ej. Nieważne, patrz, to jest droga długa, jak mi opisali. Dinozaur, jajo, Buda. Ej, nie no, nieważne, dobra, idę z rapem ramię w ramię. To jajo wygląda człowiek jak kamień, ej. Nieważne, patrz, gram jak Jerko Leko i mam pytanie, czy to jajko należy do niego? Nie no, nieważne, patrz, w sumie to ten blef, ten dinozaur to tyranozaur Rex, ej. Ty weź to sprawdź, rzucam niby tutaj ten styl. Ale on ma kurwa krzywe zęby, ej, nie no, nieważne, sorry za przekleństwo przede wszystkim, powinien iść do dentysty, ej, ty weź to sprawdzaj, mówisz jajko, ziomek, nie wiem, czy to jajko będzie dziś sadzone, ty mówisz.